Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię kilka ćwiczeń dla kompleksowej stabilizacji odcinka lędźwiowego. Ćwiczenia te będą wskazane dla osób chcących wzmocnić kontrolę tułowia i poprawić mięśnie brzucha. Dla poszczególnej płaszczyzny będą podzielone na jedno izometryczne i drugie w pełnym zakresie. Jeżeli stwierdzisz, że któreś będzie dla Ciebie za trudne lub odczuwasz ból w którejś z płaszczyzn, sprawdź ostatnie 3 filmy na kanale, w których omówiłem podstawę i naukę ruchów każdej osobno. Znajdziesz tam testy oraz łatwiejsze ćwiczenia. Linki do nich znajdziesz w przypiętym komentarzu. Zaczynamy! Jeżeli ruch hip hinge został przez Ciebie całkowicie opanowany i kontrolujesz go na tyle, że możesz go bezpiecznie obciążać, martwy ciąg w odpowiedniej dla Ciebie formie będzie tutaj dobrym ćwiczeniem. Dobrą formą w tym przypadku może być na przykład martwy ciąg w niepełnym zakresie ruchu. Zaczynając od ruchu, na przykład na wysokości kolan, wzmacniamy naszą kontrolę w tym zakresie. Następnie stopniowo w odpowiednich dla nas odstępach czasowych progresujemy poprzez zwiększanie zakresu, aż dojdziemy do podłogi. Posiadając tutaj pełną kontrolę, nie pozostaje nic innego, jak wzmocnić ją poprzez dokładanie ciężaru. Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem 10 informacji, które musisz wiedzieć. Jefferson Curl w pozycji stojącej. Ćwiczenie polega na powolnym zgięciu całego kręgosłupa, zaczynając od góry. Segment po segmencie schodzimy jak najniżej i w maksymalnym dla nas zakresie możemy dodać pauzę. Wracając do góry zaczynamy się prostować, tym razem od dołu, odcinek lędźwiowy, piersiowy i na końcu szyjny. Oprócz pracy nad odcinkiem lędźwiowym pracujemy tu również nad rozciągnięciem mięśni z tyłu uda, których nadmierna sztywność może zaburzyć kontrolę motoryczną w tej płaszczyźnie. Spacer z obciążeniem trzymanym nad głową. Trzymamy w rękach obciążenie w postaci ketli lub hantli. Idziemy powoli przed siebie, nie dopuszczając do przeprostów w odcinku lędźwiowym. Staramy się zachować neutralną postawę ciała. Zwracamy uwagę na to, aby łokcie były zablokowane, a nadgarstki nie zginały się. Łopatki są tutaj ustawione do retrakcji, czyli zbliżamy je do kręgosłupa. Jeżeli mobilność obręczy kończyny górnej i odcinka piersiowego jest za mała, ćwiczenie to może być dla nas niewskazane. Istnieje również możliwość wykonania tego ćwiczenia jednorącz lub stojąc w miejscu ze sztangą z raków przy użyciu dużo większego ciężaru, co może nam pomóc w budowaniu stabilizacji, na przykład pod naukę stania na rękach. Ta wersja jest dużo bardziej wymagająca. Janda sit-up oraz jego odwrócona wersja. W wersji podstawowej ćwiczenie polega na wykonywaniu brzuszków z gumą zaczepioną na naszych podudziach. Takie umiejscowienie gumy pozwala na napięcie mięśni przeciwnych do zginaczy bioder, zmniejszając ich aktywność w ruchu, co zmusza mięśnie brzucha do większej pracy w trakcie zgięcia tułowia.
W obu zbliżamy przyczepy do siebie, natomiast różnią się one rozkładem naprężeń w wyniku odwrotnego oddalania i zbliżania przyczepów podczas wykonywania powtórzeń. Sprawdź i wybierz, które lepiej czujesz. Spacer farmera jednorącz. Ćwiczenie polega na przejściu danej odległości z ciężarem trzymanym w jednej ręce przy ciele. Druga ręka w tym czasie jest uniesiona z boku jako przeciwwaga. Kluczową rzeczą, o której głównie musimy tutaj pamiętać, to trzymanie ciała w pionie. Odcinek lędźwiowy powinien być ustawiony neutralnie. Unikamy rotowania lub przechylania się na którąś ze stron. Jeżeli tak się dzieje, możliwe, że używamy za dużego obciążenia. Skłony boczne ze sztangą na plecach. Ustaw nogi na szerokość bioder, następnie połącz ze sobą ruch zgięcia w biodrze z jednoczesnym wysunięciem biodra w stronę przeciwną. Ruch wykonuj powoli, podczas niego myśl, że chcesz łokciem zbliżyć się do biodra, następnie wróć do pozycji początkowej i przejdź do drugiej strony. Regresją może być tutaj praca na mniejszej dźwigni z obciążeniem przy ciele oraz wykonywanie go w mniejszych niż możliwych, ale kontrolowanych zakresach ruchu i potem stopniowe ich zwiększanie. Progresją może być zwiększanie ciężaru na sztandze. Na koniec bonusowe ćwiczenie, w którym jesteśmy w stanie trenować te płaszczyzny jednocześnie. W pozycji początkowej kładziemy się na plecach, jedną nogę zginamy, natomiast drugą wyprostowaną odwodzimy w biodrze. W ręce po stronie zgiętej nogi trzymamy przed sobą obciążenie, natomiast druga leży odwiedziona w mniej więcej 90 stopniach na podłodze. W początkowym etapie ruch polega na przetoczeniu się w stronę odwiedzionej ręki i nogi, następnie uniesieniu pleców przez napięcie brzucha i wspomaganie się poprzez podparcie ręką z tyłu. Najważniejsze to, aby ręka, w której trzymamy obciążenie, była cały czas prostopadle do podłogi. Następnie, nie zmieniając położenia nóg i ręki, unosimy biodro ku górze, po czym wracamy do początku w odwróconej kolejności. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla statystyk i do następnego.